Jo, siemanko, z tej strony Rutasek, dzisiaj jest ze mną spoceniec. Nie wiem, jak go nazwać.
Siema.
Kupuję właśnie Mansion trójkę i buduję z wami tą jakże piękną chatkę numer 3. Na następny odcinek będzie przeznaczony.
Ja dopiero zacząłem pierwszą, bo ja w to nie grałem.
Wiem. Tego. Na czwartą chatkę będzie przeznaczony numer czwarty odcinek, znaczy na czwartą chatkę czwarty odcinek. Chyba mnie rozumiecie, proszę. Powiedzcie, że mnie rozumiecie. Nawet jak mnie nie rozumiecie.
Rozumiem cię.
To dobrze. A teraz powiedziałeś to ironicznie, czy
Ja mam u ciebie chyba opóźnienie mikrofonu.
Nie masz?
Czemu słyszę siebie po 5 sekundach?
Bo tak jest.
O. O, czekaj. Chyba mamy działki obok siebie.
Co?
Mamy działki chyba obok siebie. Bo ja tam ciebie widzę. O Boże, Hawira.
Ej, to jest Hawira numer 2. A ty będziesz budował Hawirę numer 1. A chcesz zobaczyć moje auto za 14 milionów?
O siema.
Chcesz zobaczyć moje auto za 14 milionów?
Oj.
Chcesz wsiąść? I patrz, jak teraz pojedziemy.
No ja wsiadłem.
To jest lekkie jechanie. Za chwilę się rozpędzę.
Jak na Hawajach.
Ej, widziałeś, jak poleciałem prosto na tor? Wow! Dobra, ej, chcesz ze mną wylecieć w kosmos? No, no, no.
Co? Co?
Nic, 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 nic.
Brzmi sus.
Dum, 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 dum. Ja właśnie będę... Ty budujesz to? Czy to nie jest twoje?
To jest moje.
Aha, ja jestem obok. Najlepsze jest to, że zostało mi jeszcze dwie hawiry do zbudowania. I teraz patrz, jaką małą chatkę postawię.
Małe, co nie?
Takie małe.
No takie małe, bo ja dopiero na początku odcinka zacząłem to budować.
Wiem.
Najlepsze jest to, że kasa się sejwuje, na przykład jak pójdziesz na następne, a masz kasę z Mansion dwójki. To możesz sobie wziąć tamtą kasę i zacząć kupować. I na przykład idziesz na tamto, apczysz sobie i bierzesz kasę i idziesz na następne i dostajesz trochę więcej, a więc więcej możesz sobie kupić. No chyba, że na pierwszym mansion masz jeden kasy, a na drugim mansion masz dwa kasy, a więc to dużo różnicy nie daje. Łatwo się tutaj buduje, wszystko jest.
Ja tak patrzę, ma 270 ten.
I tak będę miał za...
Kasy.
Ja po takich 15 minutach mam 3 miliony.
Daj Zipkowi na ten na domek.
Nie mogę dawać niestety, bo się nie da. Ej, widzisz, jaki ten domek jest? Co to było? Halo? O, jest. Gra będzie się czasem trochę ścinać, bo mój internet mnie nie lubi. Mam nadzieję, widzowie, że nie
Żebyś nie poraził.
Mam nadzieję, że nie słyszycie tej cichej muzyki w tle, bo mój tata coś słucha. Bar. Stools.
To mi się naprawdę zdaje, czy ja naprawdę mam opóźnienie mikrofonu.
Tak, to by się bardzo zdanie. Nie mam już kasy. Wydałem 300 koła. No to patera. Czekamy, widzowie.
Cięcie.
Aż po ciebie przylecę moim samolotem.
Potrzebne cięcie?
Wiesz co? Lecę po ciebie moim helikopterem.
Wow.
I ten ty. Wow. A ja przez to, że to jest tego. To jest dopiero chata dwójka.
No, czemu ja mam opóźnienie mikrofonu?
Nie masz opóźnienia.
To czemu siebie słyszę po 5 sekundach?
Bo tak często jest, że siebie słyszysz po 5 sekundach, a tak sobie słychać cię szybciej.
O.
Wsiadaj.
Jeju. Wleciał mi na chatę. Dosłownie wleciał.
<laughs> I to dosłownie na chatę.
Jaki okręt.
Wysiadamy. Bajo. <laughs> Jak tam został?
O nie.
Wiesz co? Lecę po ciebie. Lecę po ciebie. Wsiadaj. Wsiadaj, dowiozę cię.
Już nie wie, gdzie jestem. Da się z tyłu. O, da się.
No da się. Dosłownie dolecę cię.
Nie to.
Wyskakuj!
Lewo. Nie, czekaj, dobrze.
Wyskakuj. <laughs> Jak zeskoczył. Nie. A ja ląduję na moim helipadzie. W sumie nie muszę, bo i tak będzie wylądowany na helipadzie potem. Ej, jak to? Jak ten helikopter trzyma się na jednym kole? Mam cię przywieźć i chcesz zobaczyć? Teraz wezmę cię czymś tańszym, bo nie chcę tamtego auta rozbić.
Czekaj, i ja jeszcze pójdę.
Nie, ja cię tego. Cortezem podwiozę. To jest jakby Lamborghini Huracan. Tanie, bo tanie, ale wsiadaj.
Łocie panie, co to za fury? Głowa mi wystaje.
Ej, chodź. I teraz patrz co.
Głowa mnie boli.
<laughs> Czemu to lata?
Pomóż mi. Czuję metal w głowie.
Czemu to lata? Stoi i stoi na jednym kole.
Gdzie?
Muszę ci piwnicę pokazać. Piwnica jest taka wypasiona.
Co tam masz? To nie sztabki złota.
Lepiej! Mam najdroższe obrazy. Złaź na dół. Co?
Ale nie otworzyłeś drzwi.
Tutaj normalnie schodkami.
Dzięki.
Patrz, oprowadzę cię.
Ale ładnie.
Chodź do pierwszego miejsca. Cinema City. Chodź. Zaprowadzę cię teraz do mojego salonu z samochodami. Czekaj. Nie widzisz nic. Nie widzisz.
No nie widzę.
Chwila. I pyk. Podoba. Czekaj. Pokoloruję to trochę. O, i tutaj jeszcze damy...
Ale kamo.
Czekaj, bo tutaj miało być złoto.
Wow.
Tutaj miało być złoto.
Nie przejedź mnie tylko. <laughs>
Ej, ale wystawa autek jest ładna.
Jak ty mnie tak wziąłeś?
Nie wiem, jesteś za gruby. A widziałeś w ogóle...
No po męski nie powiedziałbym.
Ej, w ogóle widzisz tego? Jaką ja mam buzię?
<laughs> Jaka szczena.
<laughs> Jaki uśmiech! Dosłownie w ogóle reszty twarzy nie widać.
Jakie ślepia.
<laughs> Chodź do mojego arcade roomu.
Normalnie kot <laughs>
Chodź do mojego arcade roomu. Arcade roomu razem z widzami.
Da się grać FIFA Sport też.
Chodź moje, zobaczysz, dlaczego jestem taki bogaty. Top 1 i top 2. Tutaj mam wszystkie medale.
Fortnite Battle Royale.
To jest za bycie kierowcą rajdowym. Chodź, wyjedziemy sobie najdroższym autkiem. Bo tamtymi gównami za milion kasy się nie opłaca jeździć.
Czemu?
Gówna. Tak jak powiedziałem, teraz parkujemy sobie na górze. I oprowadzę cię teraz... Czekaj, wezmę sobie szybko kasę, bo chyba dowieźli.
Pyk. I widzisz.
Ej, chyba ten helikopter jednak ten jakby lewituje.
No on lewituje, co myślałeś? Chodź.
Ej, co to coś mam?
Chodź, bratku. Czekaj, bo ci drzwi... Chodź. Chodź, tutaj masz ładną jadalnię. Możesz sobie jeździć z widokiem na auta, na rybki.
Jej.
Tutaj jest moja kuchnia. Tutaj jest głębsza kuchnia.
Wymarzona.
Nie powiedziałem nic o wymarzonej kuchni. Tutaj.
Kurde, no nie mogę usiąść.
Aha. Tu, tu, tu.
A chciałbym bardzo na takim tronie zacnym.
O, chodź, chodź tutaj. You see me, you see me, see me down. Ej, nie ma jak woda lądować.
Jak ja pływam!
Ej, moja woda nie ma jak lądować do moich płuc. Czekaj, jak ty wpadłeś pod mapę?
<laughs>
Co ty robisz? Co ty robisz? Ej, co ja robię? Co ja u ciebie robię?
O, wyleciało mi.
Ej, co ja u ciebie robię?
Nie, tak jakby do góry dół, do góry dół.
Chcesz zobaczyć tego delfina po roku w Rosji? Tu, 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 tu.
No. <laughs> Patrz, jak jakaś żabka tak.
<laughs> Tu, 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 tu. Ej, chcesz coś z mojego barku? Bo z barku mogę ci wszystko dać. Mogę ci dać nawet nic. Bo jesteś biedny. Jesteś biedny.
Oj.
Jesteś biedny. Chodź.
No wiem.
Tutaj masz na dole ładną chillerę. Tymczasem ja.
Kurde, nie da się w kosza grać bezużyteczność.
Tu, tu. Dobra, robię wsada. Tu. Tu, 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 tu.
Patrz.
Tu. Tu. Czekaj.
Czekaj, tu filmie.
Tu, tu, tu.
Ho! Jak to wygląda?
Melemo. Czekaj, musimy jeszcze stąd wyjść. Pokażę ci, jak wyszedł jeden złodziej z tego domu. Czyli nikt jeszcze tak nie wyszedł. O. I wsadzik. I patrz, jestem na tym. Pyk. Uciekam. Mam cię odwieźć?
Tak.
Dalej.
Próbuję.
Chwila, tutaj ci ładnie do garażu chciałem zaparkować, ale dobra.
Czy to na pewno mój domek?
Tak.
A.
Ja to auto zostawiam na środku i 1,5 miliona dostaję. Nie tak źle. Bo osobiście bym mógł więcej wycisnąć. Tum, tum, tum.
Mansion.
Mansion 3.
Your mountains on.
A ty na którym levelu masz już mansion?
Nie wiem. A ja kojarzę te zaklęcie z Jaila z Minecrafta? Enhanter!
<laughs> Może kiedyś z tego nagramy nawet odcinek, jak będziemy mówić. Enhanter Kasuna! Lul.
Patronine Espiritu Santine Hunter!
Antune Antuna! Gówno! Oh yeah!
Patrumine derupe.
Yamate kudasai. Co jest? Tutaj jest całe biuro! Wow! Dużo! Ej, ja nie widziałem, że są takie książki, które się mieszczą na wielkość czterech. I one mają skrzydła i jakąś aurę na sobie. I nawet mają buzię. I oczy.
Wow!
O nie! Książka mi ucieka. Nie, żartuję, wkleja mnie po prostu.
Książka ci ucieka.
Mydło mi ucieka. Pod prysznicem.
<laughs> Pod tobą.
Nie wiem, wlatuje mi tam, gdzie woda zlatuje i spada gdzieś. Nie mogę go złapać.
Jak mnie słychać?
Normalnie dobrze.
Mam taki przytłumiony głos?
Nie. No, you don't.
W sensie, że taki twardy.
Nine. Kiedy powiesz do kolegi, że nie w kilkunastu innych językach.
Chłop pisze mi, czy gram w Fortnite, a ja mu piszę nie, bo muszę coś zrobić.
Kot? Dobrze, że nie pies.
O.
Ile trwa taki przeciętny odcinek?
Jeszcze tak 20 minut.
O. A ile już nagrywamy?
18 minut. I 100 minut.
To jeszcze zostało nam z dwie.
Co?
Z dwie nam zostało.
Nie 2 minuty, 20 minut. Dobra. Wiesz, nie gadajmy o czasie i tak pewnie szybciej będę musiał skończyć, bo podzielę chyba to Mansion na dwa odcinki.
O. To mam pomysł, zrób połowę teraz i połowę na następnym.
Zrobię po 20. Czekaj, ile mam? 18%. To zrobię jedno piętro po prostu teraz i za resztę się zajmę jutro, na przykład na następnym odcinku, bo nie, że coś, ale nie chcę mi się już nagrywać. Bo zrobiłem tyle nieudanych prób.
A,
Dobra, wiecie co? Jak w następnym odcinku się zajmiemy. Bye!